Cześć, tu twórca Tracker Camp. Chcąc osadzić grot w promieniu, należy taki promień zabezpieczyć przed pęknięciami, przed rozszczepieniem materiału. Robię to przy pomocy owijki z dratwy lnianej. Następnie taką owijkę zabezpieczam gorącym woskiem pszczelim bądź żywicą z węglem drzewnym. Gdy osadzam grot bezpośrednio w promieniu, tak jak w przypadku strzały łuczniczej, wtedy promień zabezpieczam tym samym kawałkiem owijki, którym owijam grot. Centymetr bądź dwa owijam jeszcze na promieniu i tak samo zabezpieczam woskiem pszczelim bądź żywicą z węglem drzewnym. Gdy grot montuję najpierw w wałku, postępuję tak samo, a dopiero osobnym kawałkiem owijki zabezpieczam na długości około 5 cm końcówkę promienia. Osadzając grot najpierw na wałku, zwłaszcza w przypadku grubych promieni bambusowych, uzyskuję w ten sposób odcinek cieńszy od promienia i przyczynia się to do głębszej penetracji. Tutaj już nieco lżej, by można było przeciągnąć pętlę z końcówką owijki.
Niewielkie drzazgi z żywicznego drewna wbijam w kawałek wosku. Podpalam i robię tak, by gorące krople wosku upadały na owijkę. Następnie taki wosk opalam jeszcze nad płomieniem, by nadać mniejszą średnicę. Podobnie osadzam opierzenie i zabezpieczam również końcówkę oszczepu przed rozszczepianiem. By osadzić wałek, należy w promieniu wywiercić otwór. Niegdyś robiono to przy użyciu krzemiennego wiertła. Dzisiaj do tego celu bardzo dobrze nada się szpikulec w moim scyzoryku. Zebrać krawędzie i osadzić wałek. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia.